Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy The Third Age Isengard. Rohan chyli się już ku ostatecznemu upadkowi. Krucjata zakończyła się sukcesem, Edoras należy obecnie do Mordoru. My natomiast chcieliśmy przejąć to miasto, co też uczynimy. To jest mały zameczek, który jest w posiadaniu jeszcze Rohanu, ale już niedługo będzie nasz. Świetnie, tutaj zbudujemy sobie jedną z wież strażniczych. Przejdziemy też tym generałem troszkę dalej. Wow, on będzie się kręcił po prostu jak smrod po gaciach po tym lesie. No nic, tutaj oczywiście sprowadzam posiłki, bo będę chciał udać się bardzo szybko też na to miasto. I obserwować przy okazji, co elfy będą mi tu knuć. Przebrzydłe elfy. My ich nienawidzimy. Nienawidzimy tych przebrzydłych elfów. Dobra, to jest ostatnie miasto Rohanu chyba na, na tym wybrzeżu. Co prawda nie, mogą być, sorry, tu jeszcze mogą być jakieś miasta Rohanu. Zobaczymy sobie je na pewno. Czy tam coś się znajduje, ale werbowaliśmy właśnie kolejną wspaniałą armię w momencie, gdy skończyłem odcinek. Więc tak, ty sobie od razu połączymy. Możecie kogoś zwerbować? Nie, nie możecie. Ale tym szpiegiem chciałbym zobaczyć, czy to jest właśnie. Tu jest jeszcze jedno miasto do zdobycia, które oczywiście czeka, aż będzie nasze. Połączymy sobie siły. Zdobędziemy to miasto. I dopiero wtedy ruszymy na południe na zajęcie pewnych już miast Gondoru. Dobra, tutaj chciałbym zobaczyć, czy mogę przejść dalej. Mogę. Cudownie. Ile mam jeszcze czasu na tą, tu, na to? No nawet się wyrobimy z tym blokiem. <laughs> Dwóch, dwóch, dwa gobliny zablokują mi to. Świetnie. Dobra, tutaj zobaczmy, będziemy szli... O właśnie, tutaj bym sobie umieścił jednego z szpiegów. Drugi natomiast, chciałbym, żeby poszedł troszkę niżej. Pokazał mi, co się znajduje w tym miejscu. I w tym miejscu znajduje się jako taka armia Gondoru składająca się głównie z włóczników. Bo to są sami włócznicy. Dziewięć oddziałów włóczników. Nic ciekawego. Plus generał. No, no to trochę gorzej. Dobra, będziemy tutaj potrzebować troszkę większych sił niż to, co zebraliśmy aktualnie. Myślę, że nie powinno być to dla nas jakimś wielkim problemem. Zwłaszcza, że niedługo już będziemy mieć ten ostateczny budynek. Chyba do werbowania. Nie wiem, czy lepszy możemy jeszcze postawić. Zobaczymy też, czy przelecimy się po wszystkim i zobaczymy, czy gdziekolwiek mogę jeszcze stawiać jakieś budynki. Tego mi tu brakuje, wiecie? Zmniejszenia e, czasu potrzebnego do awansu na kolejne poziomy miast, bo jak się tak czeka, to strasznie długo to zajmuje i można naprawdę sobie poczekać, poczekać, poczekać. Więc dlatego sprawdzimy jeszcze wiadomości i zapiszemy grę.
<laughs> Ciekawe, czy gobliny będą w stanie w ogóle odbić tą swoją e, bramę Mori. No i pięknie. Dobra, przede wszystkim idziecie dalej, zdobywacie mi Bat Adorn, <laughs> zły Adorn. Tu jest normalny Adorn, to jest Bat Adorn. Idiotyczna nazwa dla niego. Dobra, wy tam dołączcie do nich oczywiście. I znowu musimy przelecieć się po wszystkich osadach, zobaczyć, czy cokolwiek możemy tutaj zwerbować. Możemy, łuczników, cudownie, bo ja nie pamiętam, jest tu, tu jest za dużo ikonek do spamiętania, gdzie mogę, a gdzie nie mogę. Wow, kolejni, świetnie. Tutaj. Przetrenować mogę? Nie mogę jeszcze. Helmowy Jar. To jest tak umieszczone, że można o tym łatwo, łatwo przeoczyć. Uu, tutaj mogę dużo zwerbować. Cudownie. Na pewno to zrobimy. I lepsze baraki poproszę w takim razie. Tutaj coś możemy zrobić? Nie. Natomiast tutaj także nie. Fangorn. Fangorn też nas za bardzo nie interesuje. Tu się ten mury tworzą większe. I to, co chciałem zrobić, to oczywiście przejąć tą osadę tutaj malutko. Nic w zasadzie nie ma ciekawego. Ten koleś czterdzieści do dziewięciu. To miasto jest nasze. Splądrujemy je sobie i ściągniemy dalej posiłki. Świetnie. Więc tak, naprawimy sobie tutaj od razu. Ślemy nawet jednego z naszych... Nie no, tego generała nie będę wysyłał, no bez jaj. Jest zbyt cenny. Tego mógłbym wysłać co najwyżej, żeby mi tam poustawiał różne rzeczy. Ale zobaczmy, czy tu mamy jakichś żniwiarzy? Mamy i chętnie bym ich połączył ze swoimi żniwiarzami, tymi. Świetnie, więc prześlemy ich tam. To są straszne duże niepokoje w ogóle w tym mieście jakieś. Dziwnie to wygląda. Czy mogę w takim razie przesłać... O, świetnie. Jeden oddział prześlemy, żeby nie było tam jakichś wielkich problemów. I musimy... No dalej, poczekaj, widzę, że Mordor się będzie na razie rozszerzał na te wszystkie tereny. Hmm. W zasadzie nie jest dziwne, tutaj też podbija. Masakra, on po prostu tak ekspansję prowadzi agresywną, że to, to, to się nie mieści w głowie. Wow, no to jest, to jest, to robi wrażenie.
Dobra, to kończę turę.
Tomorrow's journey awaits.
Dobra, ludziska, kolejna tura i kolejny generał na nasze rozkazy. Oczywiście go weźmiemy, bo potrzebujemy ich więcej. Dochody mamy całkiem niezłe i oczywiście zablokujemy ten port do dwie tury. Ja to faktycznie zrobię dwoma orkami. Panowie, wykonacie zadanie. Jestem z was dumny normalnie. Zobaczymy, czy im się to uda. Jeśli im się uda, to macie piwko. Orkowe piwko, panowie. Nie wiem, jak smakuje orkowe piwko, ale pewnie obrzydliwie. Dobra, tutaj oczywiście zdobędziemy to sobie w następnej turze. Jeszcze połączymy. Uuu, i wreszcie widzę krucjatę.
I am a warrior, not an emissary, my lord.
Zobaczcie, mają gwiazdę. Wreszcie widzę krucjatę tych złych. Znaczy, u nas tych dobrych, a dla nas tych złych. Hmm, która idzie na Minas Tirith. Jednak z czymś takim to oni mogą sobie co najwyżej pogwizdać na Mordor. Nie ma, nie, nie mieliby najmniejszych szans. Tutaj natomiast chętnie bym powiedział, powiedziałbym wam, że rozpocząłbym wojnę z elfami, ale najpierw zdobędziemy sobie jeszcze, więc tak, stąd wyjdziemy, bo to jest fort, tu nie będzie za bardzo problemu z utrzymaniem tego. I tak, kogo możemy przede wszystkim zostawić? Weźmiemy sobie na pewno wargów, weźmiemy sobie tych łuczników, weźmiemy sobie jeden oddział i jeden oddział tych. Świetnie, a Snagę włożymy do zamku razem z tym dowódcą. Tu też myślę, że moglibyśmy rozstawić jedną wieżyczkę strażniczą, a Saruman natomiast przejdzie dalej i zajmie to miasto. Świetnie. W takim razie tutaj jeszcze chciałbym zobaczyć, czy się coś dzieje ciekawego. Dalej? Nie. Tutaj nikogo już nie ma, ale rozstawiłbym się mniej więcej w tym miejscu. Daleko, to osada jest daleko od ziem elfów i oni nie, nie dadzą rady sprowadzić tutaj za szybko e, posiłków, więc to także mogło być dla nas na plus. Tutaj także sprowadzałem posiłki.
Can I help?
Świetnie. I zobaczymy, czy w ogóle Grima mógłby mi to odkryć. Zapewne mógłby. O, wreszcie możemy budować kolejne rzeczy. Wspaniale. Ja bym poprosił raczej następne koszary. Jesteśmy bardzo zmilitaryzowanym społeczeństwem, kochającym wojnę. I ogólnie pokój także, ale wojna przede wszystkim. No tutaj mamy bardzo ładne siły już. Zbieramy w Isengardzie. Na razie ich trochę pozbieramy, bo możliwe, że nawet wywołam wojnę z ludźmi z Dunland, których później zmiotę bez najmniejszych problemów z powierzchni ziemi.
There is healthy respect between us, my lord.
Zobaczmy, co w takim razie Arnor ma w tej swojej krucjacie.
I am a warrior, not an emissary, my lord.
I nie są to złe jednostki. Zobaczmy, ma podstawowych włóczników, którzy mają cztery trzynaście. Całkiem fajnie wyglądają. Bardzo dobrą jednostkę jazdy. To jest jedna z najlepszych ja-, jednostek jazdy w grze. Ma hobbitów jeden oddział. Niziołki też nie są wbrew pozorom całkiem, całkiem niezłe są. Ma bardzo dobry oddział z mieczami. Łuczników.
Hmm. Jakichś najemnych elfich łuczników jeszcze mam. A także z dwuręcznymi mieczami. Jest to łącznie bardzo silna armia, która mam nadzieję, że mnie akurat zignoruje. Nie będzie chciała ze mną walczyć. No nic, sprawdzimy jeszcze wiadomości. I zobaczymy jeszcze, czy coś się dzieje tutaj. Nie, tutaj się fajnie werbują, cudownie. Na to właśnie czekałem i skończymy turę. No dobra, ludziska, kolejna tura i muszę wam powiedzieć, że elfy zaproponowały mi tutaj prawa handlowe, ale ja odpowiedziałem im, że prawa handlowe i sojusz. I dzięki temu mamy sojusz z elfami z Lorien, co dla mnie jest aktualnie bardzo korzystne, bo nie muszę się obawiać o przejęcie tego miasta, gdyby po prostu coś wyszło nie tak z naszym układem, a mogę sobie spokojnie pozwolić teraz na zajęcie tych miast w, przyszło-, w przyszłości.
Get ready for fighting. Objective come. Objective come. We have completed.
Więc na razie dobra, ale tym może na chwilkę generałem wyjdziemy.
Get ready for fighting.
Tych połączymy.
Group you loud.
No właśnie chciałem, mam teraz ośmiu żniwiarzy tutaj, świetnie.
No sleeping here.
Następnie możemy przejść dalej.
Regroup you loud.
I tutaj bym chciał jeszcze ustawić wieżyczkę jedną.
Your feet up.
Świetnie.
Objective come.
No i udaje mi się dalej w dół.
We have completed.
W takim razie stąd zabierzemy szpiega, bo już go nie potrzebujemy i sprowadzimy go na teren z powrotem do Rohanu.
Yes.
Jestem też bardzo ciekaw, czy...
Without question, my lord.
Oj, słabo broniony. Rohanowi zostało naprawdę niewiele. Co prawda niewiele? Jezus Maria, co to jest?
Let us settle matters on the field of...
Ten spawn ich armii jest irytujący.
It will be an honor defeating you.
Są dwie pełne flagi, ja pierdzielę, dobra.
Let us settle matters on the field of battle.
Ja już myślałem, że tutaj pada ci taki, takiego focha odstawiają. Ła, no nareszcie. Coś ciekawego i coś dobrego. Tylko czy ja mnie na to stać? Trochę już po kosztach jadę. Więc tak, Uruk-hai, weźmiemy tych, weźmiemy sobie na pewno tych, tych, tych. Świetnie. I czekamy dalej. Muszę się troszkę wstrzymać w takim razie z wydawaniem pieniędzy. I zniszczymy oczywiście to miasteczko, będzie nasze.
We've destroyed the enemy!
Tak jest. Przejmujemy tę ziemię. Zostawimy tutaj jednego generała.
Sleeping here.
I zobaczymy. Ale, czy ja mam stąd iść, czy mam zaatakować Dunland? Zaatakować Dunland byłoby niegłupio. Oni mają też fajne ziemię. Ale nie, nie będziemy tego robić. Co najwyżej pójdziemy sobie właśnie tą armią tutaj.
Sleeping here.
Ustawimy wieżyczkę.
Objective come.
Świetnie. Uuu, co ty mi tu knujesz, co?
I would fight for your people as if they...
I pójdziemy sobie teraz na to miasto tutaj na dole. Na co też na pewno czekają wielu. Z was wielu czeka na wojnę z Gondorem. E, dobra, co tu się dzieje w takim razie? Tu się nic ciekawego nie dzieje. Później będziemy musieli ich wyprowadzić i stworzyć jakąś nową armię z... Myślę nawet, że z tym kolesiem byłoby fajnie. Pójdzie do Helmowego Jaru, natomiast ciebie jeden oddział poślemy tutaj, żeby utrzymać porządek. No i to mi się nie podoba. Rohan za chwilę się odbije. Nie wiem jakim cudem.
No dobra, jakim będzie? Dziwnie się to już z-, z-, zaczyna robić. No nic. Sami się tu już też nie czujemy słabi, więc jakby co, będziemy w stanie stawić im opór. Kończę turę. No, następna tura, moi drodzy. Świetnie. I mamy kolejnego kandydata do adopcji, ale nie jest zbyt lojalny, więc go nie będziemy brali. Tutaj ta armia, te dwie armie w zasadzie nadal są nie, bardzo niebezpieczne. Na szczęście są od nas dość daleko i myślę, że Saruman mógłby zdążyć tutaj spokojnie zająć tą osadę. W ogóle tak mam taki chytry plan na całkowite unicestwienie Rohanu. To jest, że jedną armią moglibyśmy sprowokować ich jakby do działania, że jak ruszyby na Edoras, a wtedy, gdy będą... Nie, no w zasadzie to jest tak duża armia, że nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tutaj nic aktualnie zrobić, no ale to będziemy to ignorować, dopóki nam nie zagrożą jakoś oczy-, w oczywisty sposób. Dobra, zbieramy tutaj armię, z czego jestem bardzo z siebie dumny. Jest to duża armia. Prawda, przydałoby się już właśnie zbudować, nawet możemy, możemy pancerze płytowe im tutaj potworzyć. Hmm. No to świetnie, zbudujemy sobie lepszą żywność dla naszych ziomków.
Get ready for fighting.
I ty wracasz do tej osady.
We have completed an objective.
Świetnie. W zasadzie to możesz nawet iść za mną dalej. Gdzieś tutaj będziesz się zajmował tym miastem na południu.
Objective
Tutaj natomiast mieliśmy się udać przeciwko Gondorowi.
Get ready for fighting.
I tak też zrobimy.
We have completed an objective.
Więc tak, stąd nie będziemy zabierać, ale wyciągniemy sobie na pewno dwa oddziały niewolników stąd. I też dołączymy ich do reszty. Tutaj możemy zwerbować jeszcze jeden, świetnie. I tak, czy coś tu się dzieje w okolicy? Nie. Nic tu się nie dzieje. W Isengardzie jak, jak zwykle wspaniała armia rośnie. Tutaj. Też bez nowości. Tutaj. To samo. Dopiero zobaczcie, ja dopiero teraz tak naprawdę ludziska zacząłem e, prosperować w miarę sensowny sposób, gdy Mordor zyskuje już tak po prostu tak olbrzymie ziemię. A ja dopiero teraz zacząłem mm, uczciwą robotą zdobywać dobre jednostki. No. To jest właśnie e, <laughs> haczyk, jeżeli chcecie grać na bardzo trudnym poziomie trudności. Dobra, co mamy? O, mamy dwa oddziały uu, ciężkiej e, jednostki Uruk-hai. Bardzo się opłaciło, muszę wam powiedzieć, wysłanie tych dwóch urków. Dlatego dam wam wolność, panowie. Nie będziecie mi dłużej potrzebni. To będzie wasza nagroda za wykonanie tego zadania. A sami zobaczymy, co jest jeszcze tutaj. Bardziej na południe.
To jest drugie miasto jeszcze. Wspaniale. Myślę, że moglibyśmy spokojnie przejąć tę ziemię i się rozszerzyć właśnie z naszym imperium na południe. Dobra, skończę tutaj turę. Następna tura, moi drodzy. I tak, jesteśmy już blisko właśnie ataku na to miasto. W takim razie ustawimy się tutaj i myślę, że w następnej turze moglibyśmy nawet zejść. E, powiedzmy, że w tych lasach się ustawimy. O, Saruman kryjący się po lasach to jest to, co chciałbym <laughs> widzieć. E, niech będzie. W takim, nie chcę prowokować po prostu tej armii, żeby ruszyła nagle na odsiecz tamtemu miastu i znowu sprowokować z nimi, z nimi wojnę taką ostrą. Mamy na razie tylko jednego wroga, właśnie Rohan, ale jest to wystarczająco silny wróg, by zbrzydła nam jakakolwiek konfrontacja. Co tu mamy? Znaleziony agent Rohanu. Gdzie? Tutaj, tak? No dobra, i tak nie jesteś w stanie nam zagrozić za bardzo. Powstaje moja piękna armia. Nawet już tych nie będziemy werbować, bo są za słabi. Nadal jesteśmy na plusie, to cudownie. I kolejny oddział Uruk-hai. Świetnie. I wy idziecie dalej na południe. Cudownie, prawie pełna armia. To jest to, co właśnie lubię.
Sleeping here.
Kolejny oddział. Myślę, że wow, tutaj możemy Uruk-hai zwerbować, ale macie generała dobrego? Tak, jego sobie nawet mało lojalny jesteś. W takim razie zamienimy generałów. O, ty będziesz, ty jesteś znacznie bardziej lojalny od niego i powinien sobie poradzić spokojnie z zajęciem tego miasta.
We have completed an objective.
Świetnie. Idziemy, idziemy rozszerzyć swoje wpływy na południe. Dodatkowo moglibyśmy... Właśnie, gdzie jest ten mój... A nie, generała do adopcji nie wziąłem, ale chętnie bym zabrał na przykład tego generała, cofnął do Isengardu, gdzie bym uczynił z niego dowódcę właśnie tych najlepszych moich wojsk. I jakby można to było jeszcze wykorzystać. Byłoby fajnie. Dobra, sprawdźmy, czy możemy tutaj... Znaczy, budować w zasadzie nic nie możemy, bo nie mamy na to pieniędzy. Pieniędzy nie mamy. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Wszędzie są potrzebne niestety cholerne pieniądze. Um, ba, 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 ba. Dobra, i tak są tanie jak barszcz, to bierzemy jeszcze dwa oddziały tych. Ten możemy coś przetrenować? Możemy, jeden oddział, świetnie. I zakończmy tutaj odcinek. Dzięki ludziska za uwagę i do zobaczenia. Hejka!